Cześć, witajcie na kanale Fishing Show. Przede mną, jak widzicie, paczka z drapieżnika. Cóż mogę dodać? Obsługa stoi na najwyższym poziomie. Zamawiam od nich już kilka dobrych lat. Zrobiłem chyba tam ze 30-40 zamówień i zawsze było wszystko na 100%. Wysyłka po 15 minutach od zamówienia. Trochę się naczekałem, bo brałem pocztą polską, szło to aż 3 dni. No ale wiadomo, jaki jest okres. Ale jeśli chodzi o drapieżnika, to wysyłka <laughs> dosłownie po 15 minutach od zamówienia, jak zawsze. To co? Otworzę, zobaczymy, co jest w środku. No i okej, chyba fajnie to widać. Pierwsza rzecz, co się rzuca w oczy, dostałem gratis na szyję taką wandamkę. Powiem szczerze, że nawet napisałem do nich wiadomość przy zamówieniu, że jeżeli są chętni dać mi jakiś gratis, to bardzo bym prosił o taką wandamkę. I jak widać, mam ją. Super sprawa, bardzo dziękuję. Sklep Drapieżnik. Sklep właśnie Drapieżnik zrobił teraz fajne rzeczy u siebie, takie typu jakieś spryskiwacze, pudełeczka, wandamki. Mają ręczniki, posiadam dwa i naprawdę są świetnej jakości. A że ja muszę mieć na szyi coś, bo ja się często przeziębiam, to fajna sprawa. Pewnie wiecie, ja mam taki szalik, ale to dają się ze mnie śmieje, że wyglądam jak jakiś stylista, więc teraz będę wyglądał, wydaje mi się, lepiej. Super, bardzo dziękuję, naprawdę. Gratis, na którym mi po prostu zależało. Tutaj jest rachunek i kto pakował paczkę. Zaraz zobaczymy kto. Zoja. Chyba ostatnio też była Zoja. No i co? Najpierw może to, bo tak naprawdę to jest najważniejsza rzecz w zamówieniu. Ci, co mnie śledzą, wiedzą, że połamałem ostatnio szczytówkę od Daiwy. Niestety połamałem najważniejszą, najfajniejszą. No i tak, ciężko było ją w ogóle znaleźć oryginalną. Znalazłem jedną na internecie w Anglii, ale wysyłka razem z tą szczytówką do Anglii kosztowałaby dosłownie prawie tyle, co ja dałem za tą wędkę. Kupowałem tą wędkę na promocji, dałem za nią coś około 200 zł za Team Daiwę, więc szkoda mi było kupować szczytówki też za tyle samo. No i dokupiłem z Daiwy Young Bank Power Feeder 1,5 OZ.
Po prostu miała najbardziej zbliżone wymiary do mojej, czyli około 60, tam chyba 1 czy tam 2 cm. Duże przelotki, około chyba tu 3 mm są. I do tego, nie wiem, czy to się wyostrzy. No i do tego tutaj 3, 3,4, 3,5 mm końcówka. No zobaczymy, no, czy to będzie pasowało. Później to sprawdzę. A przede wszystkim dobra cena jej była, bo około tam chyba 50 zł. No widzę jedną niedoróbkę. Tutaj spójrzcie, jest taki bolec malutki. Niestety, ale myślę, że to jakimś nożykiem, pilniczkiem malutkim to przyszlifuję. No to zobaczymy. Co dalej? Ciężarek. Dużo osób się mnie pyta o karpiowanie. Zaraz zobaczycie. Są tutaj chyba trzy rzeczy od karpiowania. Ciężarek do markera. Taki fajny, żeby dobrze wyczuć dno. To jest jedna rzecz. Może tą szczytówkę gdzieś położę wyżej, żeby nie złamać. Co dalej? A propos znów karpiowania. To tutaj mamy markera od Kordy. Podobno najlepszy marker na rynku, najbardziej lotny. No to postanowiłem, że już wezmę ten. Powiem szczerze, bardzo leciutki, długi. Nie wiem, czy ten ciężarek nie będzie za lekki do niego, bo pewnie będzie stawiał trochę oporu w wodzie. No ale podobno dobrze lata. Zobaczymy. Teraz uważam, że sprawdzenie dna to jest rzecz absolutna, którą trzeba zrobić, żeby po prostu mieć dobry wynik, bo o to w tym wszystkim chodzi. Lepiej krócej łowić, a sprawdzić dno, gdzie się łowi. Co dalej? Klasyczny Liante Cooler do glin z górka, spoko klej, który puszcza w wodzie. Może to. Tutaj sobie wziąłem, właśnie tak o, a nie, tutaj jest kilka rzeczy, dobra. To tak, pierwsza rzecz to jest line marker z MS Range'a. To jest, żeby pomalować żyłkę. Czasami jak się nastawiamy na większe sztuki, trzeba odklipsować to, żeby później nie latać tego i nie sprawdzać. Znowu na marker stickach to lepiej sobie z takim czymś zalać, wiadomo gdzie łowimy. To około 10 zł. Ciekawe, czy to jest tak samo jak korektor, tylko przepłaciłem, czy rzeczywiście ma to trochę lepsze właściwości. No a to nic, coś takiego. Dalej tak, haczyki. Dwie paczuszki Kamasanów B568 nastek. Niesamowicie dobre haki. Nie spiałem na nie żadnej ryby do tej pory. Tylko trochę gruby drut i 18 nie nadaje się do ochotek.
Tutaj chyba najlepszy system świetlików jaki jest. Niestety jest też on bardzo drogi. On kosztuje chyba ponad 20 zł z Koruma. Ale bardzo prawdopodobne, że niedługo się wybiorę na jakąś, może nie dokładnie nocną, ale taką, żeby pozostać trochę do ciemnego na feeder. Więc postanowiłem, że muszę sobie to wziąć. No i tutaj mam jeszcze 5 świetlików. Tu są na dwie wędki od razu. Dwa te uchwyty. No cóż więcej mogę powiedzieć. Nie używałem tego, więc do końca nie wiem. Co dalej? Tutaj mamy coś. A, tutaj też jest do karpiowania. Popakowane, jak widzicie, w drapieżniku, niesamowicie. Tu są pływaki do spomba. Bardzo fajna rzecz, podobno czasem spomb potrafi się trochę zanurzyć, dzięki temu się szybciej wynurzy, szybciej będziemy go zwijać, a to jest ważne. To jest niedroga rzecz, chyba tam z 9-10 zł. Co dalej? Tu jest kolejne rzeczy. A, tu jest tak. O, chyba nowe opakowania będą miały Kamasany. Kamasan B560 w rozmiarze 20. Zobaczymy, czy 20 nada się na ochotkę. Jak na razie w takim rozmiarze używałem tych Guru L, W, G Feeder. Feeder tak naprawdę i też są bardzo dobre. Ale no, na te nie spiłem ani jednej ryby, więc chciałem spróbować, czy Kamasany nie będą lepsze. No i tak, paczuszka, taki zestawik exchange'ów z Guru. Dla mnie najlepsze koszyki właśnie z tym dolnym obciążeniem. Z medium 20-30 gramów, tylko tym razem wersja cage na płytsze wody. No, koszyki jak koszyki i tutaj takie ramię do markera. Tu podpinamy ciężarek, żeby po prostu nam się to nie plątało i dobrze sygnalizowało dno. No i ostatnia rzecz, a właściwie trzy rzeczy. Też mi się to już niestety skończyło. Na klasyka to idą te przypony, jak nie wiem, potrafię zużyć 10 przyponów na zasiadce, a do tego przypony na klasyka są długie. Więc trzy szpulki fluorokarbonu. Jak dla mnie fluorokarbon jest mega, bo jest sztywniejszy, nie plącze się tak, plus nie kręci się tak. A jak się nawet pokręci, to można sobie przyjechać palcem i on się wyprostowywuje, bo to jest fluorokarbon, więc ma dużą pamięć. No i takie grubości, które najczęściej używam, czyli tak, 12, Powiedzmy gdzieś, no w przybliżeniu 11, no tak, dziesiątka gdzieś. No i tu jest 0,75, no to 0,8 powiedzmy. Więc trzy szpulki. To jest najtańszy fluorokarbon z tych firm, których ufam. Jeszcze jest Preston i Guru. Ostatnio używałem Prestona i byłem zadowolony. Zobaczymy Drennana, ale fajnie, jakby się ten sprawdził, bo ten jest tańszy. No jak widzicie, to tyle. Paczka pusta. Bardzo dziękuję jeszcze raz sklepowi Drapieżnik za gratis. To jest to, co chciałem naprawdę, więc fajnie, cieszę się. Już powiedzmy, nie mogę tego nazwać współpracą, bo ja tu wiecie, ja tu za te wszystkie rzeczy płacę sam, ale zamawiam u nich naprawdę długo i odkąd tylko zamawiam, byłem zawsze z nich zadowolony, zawsze paczka wychodziła od razu. Powiem Wam szczerze, ostatnio jakby spytałem się ich o szczytówkę do mojej dajwy, napisałem maila o 1:00 w nocy, o 5:00 w nocy miałem odpowiedź tego samego dnia, że pasuje ta i ta szczytówka oryginalnej, będzie ciężko zamówić i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę szacun Drapieżnik za to, co robicie. To tyle, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście like, subskrypcja, komentarz, to co zawsze. Trzymajcie się, cześć!